Hej, hej, witajcie. Dzisiaj nagrywam dla Was strój dnia. Teraz nie zobaczycie go w całości, ale za chwilę jak mój operator przyjdzie, <laughs> czyli moja mama, to zobaczycie wszystko i powiem Wam, co jest z jakiego sklepu, ile kosztowało. Jedna rzecz na pewno jest Wam znajoma, będzie to moja torebka Michaela Korsa, którą mogliście zobaczyć na kanale Lifestyle by Justine, który należy do mojej przyjaciółki. Reszta rzeczy wszystko jest nowe, więc już, wie, już dłużej nie gadam, tylko odwracam kamerę. Ok, więc zaczynamy od pierwszej rzeczy, najłatwiejsza do pokazania jest to torebka Michaela Korsa, o której Wam wspomniałam przed chwilą. E, kupiłam taką samą dla mojej przyjaciółki, oczywiście to też już wiecie. E, torebki Korsa uwielbiam, e, bardzo dobrze się sprawdzają w każdej stylizacji. I na elegancko, i na sportowo możecie je założyć tak de facto do wszystkiego. E, kolejna rzecz, odłożę torebkę. Kolejna rzecz, e, nie będę mówić, że nowa, bo wszystko jest nowe, są to okulary z River Islandu. E, słuchajcie, z czternastu funtów zostały przecenione na pięć, <laughs> więc nie zastanawiałam się, tylko wzięłam, bo uwielbiam okulary wszelkiego rodzaju i przeciwsłoneczne, i normalne do noszenia. Kolejna rzecz jest to koszula. Biała koszula ze złotymi dodatkami. Jak widzicie, mają guziczki, ładne obszycie przy dekolcie. Koszula z trzydziestu pięciu funtów przeceniona na siedemnaście. Jest to dużo, zdaję sobie z tego sprawę, ale River Island ma drogie rzeczy, ale jak możecie zauważyć, są bardzo ładne i dobre jakościowo. Kolejna rzecz, moje skórzane spodnie z New Looka, kupione również na promocji, bo było chyba dziesięć procent. Są to leginsy z wyższym stanem. Kosztowały mnie około piętnastu funtów. Buty. Uwielbiam buty, mam ich tyle w swojej kolekcji. Zobaczcie z tyłu, tylko ze względu na te wiązania kupiłam te buty. Buty są ze sklepu René, polskiego sklepu. Ym, nie jestem teraz pewna, ile te buty kosztowały, ale około stu złotych, ja tak, tak mi się wydaje, że około stu złotych. E, słuchajcie, buty są bardzo wygodne, nie są wysokie, są zamszowe. Ja po prostu uwielbiam obcasy, więc e, no, ja się w nich zakochałam od pierwszego wejrzenia, jak je tylko zobaczyłam na stronie internetowej.
E, ostatnia rzecz, ale nie najgorsza, to jest płaszcz z River Island e, z futerkiem. Słuchajcie, futerko jest w ogóle odpinane, jest e, na guziczki, więc mogę je w każdej chwili odpiąć. I może być również na wiosnę i jesień ten płaszczyk. E, ze złotymi dodatkami, jak widzicie. E, płaszczyk to jest mój najdroższy zakup, bo wyniósł mnie aż dziewięćdziesiąt funtów, słuchajcie. Jest to bardzo dużo, bo na polskie jakby przeliczyć to jest pięćset złotych, tak? E, ale no słuchajcie, wydaje mi się, że czasami po prostu lepiej kupić jedną rzecz e, porządną i która naprawdę ładnie wygląda na Was, niż kupić e, milion mniejszych i e, no, że tak powiem, do dupy. No, wybaczcie mi to sformułowanie, no ale taka jest prawda. Więc tak się prezentuje mój dzisiejszy strój dnia. Jeśli oczywiście Wam się podoba, to dajcie łapkę do góry. Jeśli chcecie wiedzieć e, o nowościach na moim kanale, to zasubskrybujcie go. Do zobaczenia.